Kluczyk pozostawiony w stacyjce stwarza zagrożenie, że wózkiem będzie poruszała się osoba bez wymaganych uprawnień, a to z kolei stwarza sytuacje potencjalnie niebezpieczne. System kontroli dostępu Easy Access. System prosty w montażu, możemy zastosować go w każdym urządzeniu. Prosta zasada działania. Zastępujemy nim stacyjkę w wózku. Dostęp do urządzenia w tym momencie ma tylko osoba, która posiada odpowiednią kartę. System Easy Access charakteryzuje się tym, że bardzo prosto możemy dodać kolejnego operatora. Wystarczy nam karta operatora głównego, trzy do czterech sekund i możemy dodać dodatkową kartę, wręczyć nowemu pracownikowi. W identyczny sposób możemy również wycofać kartę pracownika, z którym kończymy współpracę albo którego przesuwamy w inne miejsce.